Witam serdecznie, moi drodzy. W zdrowym ciele, zdrowy duch, tak? Pamiętajmy o tym, że to jest, że my jesteśmy duszą, która mieszka w ciele, a nie ciałem, które ma duszę, tak? Moi drodzy, to na sam początek, żebyśmy pamiętali o tym. I nasza dusza jest wielowymiarowa, tak? Nasza dusza jest nieśmiertelna i najlepiej właśnie poprzez właśnie pracę nad sobą dojść do, dojść do momentu, w którym będziemy działali zgodnie z planem naszej duszy, tak? I o to chodzi. A moi drodzy, w zdrowym ciele zdrowy duch, no to jeżeli nasza dusza choruje, czyli jeżeli nasza dusza ma jakieś problemy właśnie z przeszłości, z poprzednich wcieleń, z, nie wiem, no z początków życia tutaj, gdzie się urodziliśmy, jakieś traumy, jakieś problemy, jakieś niewyjaśnione, niewybaczone sytuacje, tak? No to nasza dusza wtedy jest takim, jakby to powiedzieć, no magazynuje ten cały, ten cały żal, ten cały, jakby to powiedzieć, te, te wszystkie negatywne wibracje, które nie przepracowaliśmy, mamy je w sobie, no i nasza dusza nie jest, jakby to powiedzieć, szczęśliwa i objawia, objawia się to różnego rodzaju, moi drodzy, chorobami naszego ciała, tak? To jest punkt wyjściowy według mnie oczywiście. Drugim punktem wyjściowym jest to, że jak dbamy o nasze ciało, nasz pojazd, tak? Nasze ciało jest naszym pojazdem, tak? Czyli mm, jeżeli mielibyśmy jakieś, nie wiem, nie wiem, na autach nie jestem zbyt nie ekspertem, ale jakieś, nie wiem, Ferrari albo Maserati i tak dalej, no to tankowalibyśmy pewnie jakieś sprawdzone paliwo, dzięki któremu będziemy wiedzieli, że y, nic się z naszym silnikiem, z naszym autem y, nie, nie stanie, tak? A nie będziemy tankowali od pana, od pana Janusza zza płotu, który wiemy, że y, rozcieńcza y, diesla i benzynę i tak dalej, tak? Więc nasze ciało, uważajcie dziewczyny, uważaj, bo są dziury, więc nasze ciało jest naszym pojazdem, tak? Jak dbamy o nasz pojazd, w takim stanie on jest, jak go konserwujemy, w jaki sposób, no jakie paliwo mu dajemy, dajemy, tak? Czym się karmimy, no to tak później nasze ciało nam się odpłaca, tak? No i zobaczcie, idąc, idąc dalej tym, top, tym tropem, no to jeżeli y, pracujemy nad sobą, zaczynamy świadomie pracować nad sobą, y, wybaczamy, odpuszczamy y, różne trudne sytuacje, które nam się pojawiły, staramy się wyciągnąć z nich plusy, tak? Z nich wyciągamy plusy z tego, co mamy, bierzemy doświadczenie, to, co, to dzięki czemu wzrośliśmy, to dzięki czemu się rozwijamy, to dzięki czemu nawet jeżeli to dane doświadczenie, nie wiem, zabrało nam wszystko, nie wiem, straciliśmy kogoś bliskiego, straciliśmy kasę, straciliśmy dom, rodzinę, wszystko się rozbiło, ale żyjemy, no to wyciągamy doświadczenie, wyciągamy y, wnioski i idziemy dalej, tak? Nic się nie stało. Dalej żyjemy, dalej mamy, możemy podejmować decyzje, dalej możemy, chodźcie tutaj w prawo, dalej możemy świadomie y, egzystować i zmieniać wszystko, tak?
Tato, my prowadzimy.
Okej, więc jeżeli, moi drodzy, y, dbamy o nasze ciało, dbamy o naszą duszę, no to nasze ciało, dusza i umysł są spójne, są jednością i działają w taki sposób, żebyśmy wyciągali maks swojego potencjału. I żadne, i wtedy, jeżeli mamy to zrobione, to, taką, to, to oczywiście w dużym skrócie, to jest w wielkim skrócie powiedziane, jeżeli mamy tą bazę zrobioną, jeżeli y, mamy komfort psychiczny, jeżeli wiemy, po co jesteśmy, dwa takie kluczowe pytania na każdy. Kim jestem i po co tu jestem, nie? Dwie rzeczy. Kim jestem i po co tu jestem? I słuchajcie, pozadawajcie sobie to pytanie, a odpowiedzi gwarantuję, że przyjdą w najmniej spodziewanym momencie i uśmiejecie się przy tym, co niemiara jeszcze. Więc jeżeli żyjemy w harmonii ze sobą, w harmonii ze swoim ciałem, z umysłem, z duszą, dopuszczamy duszę, intuicję, wszystko, żeby to się sklejało, żebyśmy byli spójni, moi drodzy, to żadne choroby, jakieś nie wiadomo jakie, nie, nie, mówię, no nawet nie, nie podbijają, nie dotykają nas, no bo, no bo nie mają jak, tak? Jeżeli na przykład odżywiamy się, nie wiem, dbamy o siebie, mówię, ja tam mówię, do lekarzy nie chodzę, jakieś pyłki pszczele, różnego rodzaju inne mikstury z tych rzeczy, roślin, krzewów, które na bieżąco gdzieś tam się robią, tak? Czarnuszka, no różne mam mikstury, nie będę już na wielu filmach też mówiłem, jest jeden film o zdrowiu, o odporności, chyba tam można sobie zerknąć, jak ktoś chce, podbiję go gdzieś tutaj, albo tutaj i każdy sobie może zobaczyć, co tam wcześniej mówiłem. Jednak nie potrzebujemy, jeżeli dbamy o siebie, jesteśmy kompletni, jesteśmy spójni, nie potrzebujemy żadnych innych dziwnych y, rzeczy chemicznych, które ingerują w nasz, w nasz organizm, choćmy, kochanie, nie, bo tam jest woda, y, nie ingerują, jest, tam jest błoto, to nie jest mostek. Jeżeli, moi drodzy, y, nie potrzebujemy żadnych substancji, które ingerują w nasz organizm, nie potrzebujemy żadnych wspomagaczy, no bo jesteśmy spójni, tak? Jesteśmy spójni, jesteśmy zdrowi, dbamy o siebie, jesteśmy świadomi, dbamy o swoje zdrowie mentalne, o swoje zdrowie psychiczne, o swoje zdrowie fizyczne, dbamy o swoje ciało, czyli o nasz pojazd. To jest ciało, jest naszym pojazdem, tak? To jest nasz pojazd na tą inkarnację, dbamy o swój pojazd, więc wszystko jest git, nie potrzebujemy żadnych innych dziwnych rzeczy, wspomagaczy i tak dalej, i tak dalej, które nam proponują, które nam wciskają. Słuchajcie, nawet jak już nie potrzebujecie, to mówię, po oglądaniu dziesięciu minut telewizji można już wywnioskować, że potrzebujemy jednak tego wszystkiego, co tam mówią i tak dalej. No i wiele osób tak gdzieś tam w tym schemacie utkwiło, tak? Dzisiaj, dzisiaj sytuacja dzisiaj spotkałem, pojechaliśmy przed chwilą, zanim przyjechaliśmy tutaj, pojechaliśmy do sklepu u nas w Wieluniu pod Mlekoluksem. Wychodzę, wiecie, z auta, no i podchodzi pan taki typowy, wiecie, no typowy już mówię, zaraz mi coś pewnie miłego powie, a pan nagle mi się pyta, czy przedszkola dalej zamknięte. Ja mówię, no mówię, no tak, do osiemnastego chyba, mówię, nie? A pan, a pan mówi coś tam oczywiście, kilka, kilka epitetów, Kilka epitetów powiedział odnośnie tego, co się dzieje. No i zaraz do mnie o tej całej sytuacji, że mówi, jego znajomi mówią, że tak samo kichali, kaszlali, on się pyta, jak ci przeszło, mówi, jak ci przeszło, jak byłeś tak ciężko chory, mówi, wziąłem trochę leków i mi przeszło, poleżałem dwa dni w domu, nie? Czyli gościu sami powiedział, był to pan koło sześćdziesiątki, sześćdziesiąt parę lat, sam powiedział, że ściema i słuchajcie, gościu najlepszy mi się, to się trochę też uśmialiśmy, pyta się, ej, czemu w twoim wieku nikt nie wyjdzie na ulicę, nie zrobią porządku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, panie, mówię, przyjdź pan jutro, mówię, to ja z miłą chęcią sobie gdzieś pojadę coś zobaczyć, mówię, bo na razie to jestem o, jeździmy, nie? No i gościu też się uśmiał, w porządku, coś tam pogadaliśmy. No i sam mówi, że no, jak już ludzie w takim wieku zaczynają zauważyć, że to jest ściema, że to jest wał i tak dalej, no to moje serce tylko, słuchajcie, rośnie. Dodatkowo jeszcze wam powiem plus, też nie będę mówił w której, jakby to powiedzieć, nie wiem, knajpie, restauracji, ale wczoraj, słuchajcie, przejeżdżałem sobie, przejeżdżałem sobie tam wieczorem, yy, autem sobie gdzieś tam jechałem w Wieluniu u siebie, no i przejeżdżam tam koło jednego lokalu, słuchajcie, normalnie, wiecie, elegancko, światła on, ludzi, Marysiu, wstawaj, pomóż jej, Hania, ludzi, ludzi trochę, yy, ludzi trochę przed, yy, wiecie, na papierosku wszyscy ten, impreza, moi drodzy, już Marysiu, uciekaj, impreza, moi drodzy, yy, elegancko w toku, także ludzie już też, wiecie, zobaczcie, jakie śmieszne czasy, że ludzie umawiają się, ludzie umawiają się na nielegalne imprezy, słuchajcie, dorośli ludzie po czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat idą na imprezę i kryją się z tym, kryją się z tym przed, przed policją i tak dalej. No zobaczcie, to jest zabawne, to jest zabawne dla mnie przynajmniej oczywiście. Ja, tak jak mówię, no przekazujemy sobie wszystko w pozytywnym kontekście. Dalej, słuchajcie, ludzie chodzą, ludzie chodzą na siłownię potajemnie, rozumiecie, że ludzie, siłownie są otwierane gdzieś tam, mówię tutaj u siebie w mieście też, nie, że siłownie <laughs> otwierają, jak gdzieś tam policja się kręci, to, to uciekają. Wiele osób dalej się boi, wiecie, tych, no właśnie to jest ten problem, że boją się wyzwolić siebie. Jeżeli się nie wyzwolisz w serduchu i w głowie, no to mimo tego, że gdzieś tam przykozaczysz, wiesz, tu powiesz, a maski nie noszę, gdzieś tam ten, no to jedzie policja, mnóstwo ludzi, widzisz, jak policja przejeżdża, to wiecie, gdzieś się obracają, maskę zakładają albo coś takiego, nie? Także yy, jest, jest, moi drodzy, coraz lepiej, jest coraz wspanialej, a będzie jeszcze lepiej, będzie jeszcze lepiej, ponieważ coraz więcej ludzi w różnym wieku, w różnych społecznościach otwiera oczy, wyciąga wnioski, zaczyna samodzielnie myśleć. W końcu, słuchajcie, brawo my, brawo my, brawo my, brawo my. Dzięki właśnie osobom, które gdzieś tam pokazują tą prawdę, mówię, pozdrawiam wszystkich, wszystkie te osoby, które gdzieś tam po tych szpitalach chodziły. Yy, mówię od Bartka po te panie, przez inne jeszcze inne relacje, które gdzieś widziałem. Yy, Mówię, ludzie na Słowacji też widziałem wczoraj relacje w innych szpitalach, gdy to się wszystko zaczęło rok temu, ja byłem jeszcze tak samo, mówię, byłem w Anglii i tak samo w... Ja byłem w Nottingham, ob-, obok na by, co jest Birmingham. Birmingham, moi drodzy, tak samo gościu, Angol czy to Polak był wtedy, nie pamiętam, pojechał tak samo do szpitala, gdzie było straszone, wiecie, tamte C N N, B B C, wszystko było pełno, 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 pusto. Brazylia tak samo, gościu te, gdzie robili te szpitale tymczasowe, to jakiś tam burmistrz w Brazylii tego danego regionu też wjechał, pusto, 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 pusto. U nas, słuchajcie, no jak robią więcej testów, które są fejkowe, no to wychodzi więcej wyników dodatnich, no i ludzie mówią, zobacz, dużo jest, no jak zrobili sto tysięcy, no to połowa dodatnych od razu na plusie, połowa gdzieś tam wyszła dodatnich, no to mamy, mamy liczby, jakie mamy, no i y, dziadki niektóre się jeszcze boją, ale już mówię coraz mniej, bo mówię w ostatnim czasie po sobie nawet widzę, jak gdzieś idę na rynek, czy jak gdzieś idę właśnie tak dzisiaj do sklepu, czy jak byłem ostatnio z Hanią na rowerach, też pan podchodzi i pan taki, pytam się, ile, ma, ile mu daje lat, mówię, no nie, no siedem dych pan masz, on mówi o siedemdziesiąt dziewięć, mówi, nie? No i gościu mówi, że po świecie jeździł, pracował na delegacjach w różnych w krajach, był i tak dalej, w tamtych czasach właśnie między innymi o Solidarności chwilę ze mną porozmawiał i pan mi powiedział, że do Solidarności w tamtych czasach szli najwięksi tacy, takie łotry, takie łajdaki i osoby, które po prostu za sprzedawały, osoby y, sprzedawały, no, jak to powiedzieć inaczej, sprzedawały, no, jak to, yy, no, sprzedawały, no, mówiły informacje, których nie powinny mówić o innych osobach, które były w porządku, czyli jak to, no nie wiem, kurde, zginęło mi słowo teraz, nie chcę używać słowa konfident, ale inne teraz nie przyszło, donosili, dobra, jesteśmy w domu. Osoby, które donosiły na inne, tak? I łącznie z panem Wałęsą wtedy mi powiedział, że Wałęsa też był największym tam chamem i złodziejem i tak dalej, no i, no i wyszło jak wyszło, czyli nic się nie zmieniło, oni sobie ustawili wszystkie rządy i to trwa do tej pory, tak? Pan powiedział, że ma dość tego całego cyrku, tej całej polityki, że on się w to nie miesza, bardzo mądry, ogarnięty. No i mówię, cieszmy się, cieszmy się, ja się cieszę, bo widzę, widzę nawet, mówię, w was, jak my ze sobą gadamy i tak dalej. Cały czas jest fajne dyskusje, fajne, merytoryczne wypowiedzi, dlatego ja się cieszę z tego, co robię i się cieszę z tego, że wy jesteście. Także wszystko ładnie się nam fajnie układa w jedną całość. Każdego, mówię, dnia, każdego, każdego dnia, każdej sekundy, każdej minuty coraz więcej ludzi to dostrzega. I mówię, i dojdzie taki moment, że mm, będzie nas już coraz, coraz to będzie nas, będziemy w większości, moi drodzy, i przestaniemy, już coraz więcej ludzi przestaje zasilać ten cały, ten cały cyrk. I w momencie, kiedy my będziemy w podobnej liczbie jak te osoby, które gdzieś tam w ten system wierzą, bo to mówię, tych zarządców jest garstka, tam tych, tych różnych, co oni sobie... Z przodu, Marysiu, chodź do przodu. Tych zarządców, mówię, tam jest garstka, słuchajcie, a większym problemem wydaje mi się, że są ludzie, którzy właśnie wspierają system, którzy są właśnie wychowani na nim, którzy no nie widzą innych perspektyw. No i tacy ludzie też wymagają, wiecie, no współczucia, żeby pogłaskać po czółku, żeby coś tam, wiecie, no mm, Współczucie, moi drodzy, współczucie przede wszystkim. Marysiu, bo tu jest błotko, byś mogła wpaść, uważaj. Współczucie, moi drodzy, przede wszystkim. Miłość, pojednanie, tak? Nie tłuczemy nikogo kijem, bo to nie ma, nie ma sensu, moi drodzy. Jednoczymy się, informacje dobieramy takie, które z nami rezonują. Ludzi, tak samo wszystko. Łączymy się w tych wyższych wibracjach. Dobieramy wszystko tak, abyśmy się czuli komfortowo, dobrze, radośnie, abyśmy mogli odkrywać swoje potencjały, swoje, swoje wyższe ja. Łapiemy połączenie ze swoją duszą i, moi drodzy, krok po kroku idziemy cały czas do przodu. Pamiętajmy o tym, pamiętajmy, aby właśnie jednoczyć się w tych wyższych wibracjach, w tych wibracjach, w których chcielibyśmy przebywać, w których chcielibyśmy zostawić nasz, jakby to powiedzieć, nasz świat po tym całym procesie, po tym całym, jakby to powiedzieć, marszu, który zasilamy, po tej transformacji, którą zasilamy, tak? Możesz dołożyć swoje, swoje światełko, swoje trzy grosze, jeżeli tylko masz na to ochotę. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy, jest nas coraz więcej, jednoczymy się, idziemy w bardzo dobrym kierunku. Dzięki wielkie, że jesteście, do zobaczenia.